No, podstawowa rzecz, musisz sobie zdobyć porcję zarodową. Jak już ogarniesz sobie porcję zarodową, musisz sobie ogarnąć jakieś naczynko na tego robaka. Najlepiej coś tak jak tutaj widzisz z płaską ścianką, jakiś słoiczek bądź plastikowy taki pojemnik, tak jak tutaj ja mam. Potem jak już masz to wszystko, musisz sobie ogarnąć płatki. Możesz je zmielić, możesz ich nie mielić. Niektórzy mielą, niektórzy nie mielą. Ja mielę, zalewasz wrzątkiem. No, zostawiasz do ostudzenia, potem sobie kładziesz tą porcję zarodową na te płatki. Tak myślę, jak tutaj taka warstwa w pojemnik wystarczająco. Zarzucasz tą porcję zarodową, sypiesz drożdże, ciutkę, albo instant, albo to takie zwykłe. Ja sypię instant. I po prostu spryskujesz to, żeby tam było w miarę wilgotno. Nie możesz przesadzić, ani nie może być za sucho. Musisz sobie wyczuć. I za jakieś dwa dni wychodzą ci tutaj na te ściany nieraz szybciej. Zbierasz sobie pędzelkiem do jakiegoś osobnego naczynia, czy od razu z pędzelek i wrzucasz do rybek. I tyle. Ja jeszcze dokarmiam tego robaka wibowitem, żeby nie był taki mało wartościowy, ale to też niektórzy tak robią, a niektórzy nie.